W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Czcigodni księża, najdrożsi wierni. Dzisiejsze czytania stanowią pewien ogólny kontekst, bardzo użyteczny, wręcz niezbędny do rozważania nad krwią Chrystusa, nad jej prawdziwą wartością, nad jej prawdziwą ceną. Tym kontekstem jest oczywiście kapłaństwo Jezusa Chrystusa, najwyższego kapłana i jednocześnie ofiary. To jest ta różnica między kapłaństwem Chrystusowym a kapłanami Starego Testamentu. Jezus Chrystus sam siebie składa na ofiarę. Ale żeby mówić dokładnie o kapłaństwie Chrystusowym, musimy najpierw przypomnieć sobie, czy po prostu poznać zasadę, na której się ono opiera. Czym w ogóle jest kapłaństwo? Otóż kapłaństwo polega na pośredniczeniu, na pośrednictwie pomiędzy Bogiem i ludźmi. Z jednej strony kapłan jest tym, który daje ludziom dobra pochodzące od Boga. I w języku łacińskim określenie kapłana, sacerdos, pochodzi od określenia łacińskiego wyrażenia sacra dans, dający rzeczy święte. Ale z drugiej strony kapłan na mocy również tego wstępującego pośrednictwa zanosi modlitwę, a także dokonuje ofiary. A więc tutaj mamy do czynienia z tym pośrednictwem idącym w drugą stronę, od ludzi do Boga. Tym właśnie ze swej istoty jest kapłan. Ale jeżeli chcemy zrozumieć, na czym polega kapłaństwo Chrystusowe, to musimy najpierw jeszcze, poza poznaniem definicji kapłaństwa, zrozumieć, że Jezus Chrystus nie jest zwyczajnym człowiekiem. My to właściwie w to przecież oczywiście wierzymy, ale musimy sobie coraz lepiej z tego zdawać sprawę, że On jest prawdziwym człowiekiem i jednocześnie prawdziwym Bogiem. Że ze względu na tajemnicę wcielenia, w pewnym momencie historii, ze względu na nasze odkupienie i zbawienie, dokonała się tak zwana unia hipostatyczna. Jedna z osób boskich, osoba Słowa, osoba Syna, druga osoba Trójcy Przenajświętszej przyjęła ludzką naturę, to znaczy ludzkie ciało, ale też i ludzką duszę. I nie pozbywając się swojej boskiej natury, Jezus Chrystus jako Bóg człowiek posiada także naturę ludzką. Jest Bogiem i człowiekiem. Te natury nie zmieszały się w nim, nie uległy jakiemuś pomieszaniu, ani też ludzka natura jakoś nie roztopiła się w naturze boskiej. Są od siebie jakby niezależne, ale jednocześnie są połączone osobą, osobą boską. Jest to wielka tajemnica. Właściwie dopiero w niebie będziemy w stanie zrozumieć dokładnie, na czym ona polega.
Oczywiście, jeśli chodzi o kapłaństwo, jeżeli kapłan jest pośrednikiem między Bogiem a ludźmi, między ludźmi a Bogiem, oczywistą jest rzeczą, że nie może być Jezus Chrystus kapłanem jako Bóg, ale jest nim jako człowiek. W naturze ludzkiej Jezus Chrystus jest kapłanem i to od samego momentu wcielenia, od samego momentu poczęcia. Wtedy, kiedy unia hipostatyczna zaszła, wtedy mamy do czynienia z konsekracją na kapłana. Jezus Chrystus jest od tego momentu kapłanem, już oczywiście na wieczność, ale jest od tego momentu kapłanem. Kapłaństwo Chrystusowe jest wobec tego wyjątkowe. Dlaczego? Jest ono wyjątkowe z trzech powodów, bo istota kapłaństwa, jego doskonałość opiera się na tych trzech elementach. Jeżeli jest pośrednictwem, to jego doskonałość będzie polegała, będzie zależała od stopnia zjednoczenia zarówno z Bogiem, jak też i stopniem zjednoczenia z ludźmi, bo on pośredniczy, a więc im bardziej jest zjednoczony z tymi elementami, między którymi pośredniczy, tym jest doskonalszym kapłanem. A po trzecie, doskonałość kapłaństwa będzie zależała od ofiary, jaką kapłan składa. I zobaczmy, jak to wygląda w przypadku Chrystusa. Jest to bardzo ważne, żeby zrozumieć wagę kapłaństwa Chrystusowego, bo jak powtarzam, to jakby wiąże się bardzo ściśle z wagą, ze znaczeniem i z ceną Jego krwi. Jeżeli chcemy zrozumieć wagę Jego krwi, cenę Jego krwi, musimy zrozumieć wagę Jego kapłaństwa. Te rzeczy są wzajemnie ze sobą powiązane. A więc ta waga kapłaństwa Chrystusowego opiera się na tych trzech elementach. A więc najpierw zjednoczenie z Bogiem. Skoro Jezus Chrystus jest prawdziwym człowiekiem i prawdziwym Bogiem, to to zjednoczenie jest wyjątkowe, bo ono nie opiera się tylko na świętości Jezusa Chrystusa jako człowieka, na pełni łaski, którą posiada jako człowiek, ale opiera się na czymś właśnie niestworzonym, na tej unii hipostatycznej. Wynika po prostu z tego, że za tą naturą ludzką stoi boska osoba, że ta boska osoba działa w ludzkiej naturze i jest kapłanem w ludzkiej naturze, ale stoi za tym boska osoba. Wobec tego cokolwiek dokonuje Jezus Chrystus jako człowiek, ma wartość nieskończoną, ponieważ dokonuje tego boska osoba, która ma nieskończoną godność, nieskończoną wartość, jest niestworzona, jest właśnie boska. Wobec tego wszystko, cokolwiek robi, ma wielką wartość, właśnie dokładnie mówiąc, nieskończoną. I teraz drugi element, zjednoczenie z ludźmi. Jest Bogiem i człowiekiem. Jest człowiekiem, ale jakim człowiekiem? I za kogo składa tę ofiarę?
Jest zjednoczone ze wszystkimi ludźmi w tym sensie, że składa ofiarę za wszystkich. Oczywiście, niestety, dobrze wiemy, nie wszyscy z tej ofiary chcą skorzystać. Nie wszyscy z niej korzystają, ale za wszystkich została złożona. Poza tym stopień zjednoczenia z ludźmi. Otóż Jezus Chrystus jest nowym Adamem. Jest głową odkupionej ludzkości. Jest najściślej z nami związany, ponieważ te wszystkie łaski, które przychodzą do nas, one przecież przychodzą od Niego. Tak jak z głowy pochodzą te wszystkie dobra, które jakby dobra rozumu, które kierują człowiekiem, które należą do człowieka, one wszystkie przychodzą od głowy. I tak jest właśnie z łaską. Przychodzi od Chrystusa. A więc również i w tym drugim przypadku Jezus Chrystus jest najściślej zjednoczony z ludźmi. I po trzecie, ofiara, którą składa Jezus Chrystus. Wiemy, że wyjątkowość kapłaństwa Chrystusowego polega też i na tym, że składa On ofiarę z samego siebie. Że rzeczywiście, chociaż mógł bardzo łatwo swoją boską mocą powstrzymać prześladowców, że mógł nawet po otrzymaniu ciosu śmiertelnego mógł wtedy wrócić swoje własne ludzkie życie, to jednak on z własnej dobrej woli chciał to życie złożyć właśnie w ofierze. Jest to prawdziwa ofiara. Ale teraz zobaczmy, jest najściślej z tą ofiarą złączony, bo on składa swoje własne ludzkie życie, swoje własne ludzkie ciało, swoją własną ludzką duszę, która jest smutna aż do śmierci, jak w Piśmie Świętym czytamy. Więc składa to wszystko, co ma i składa jako człowiek oczywiście, i składa to właśnie w połączeniu. Po prostu jest to coś najściślejszego, coś to jest jemu najbliższe. Składa coś największego. I znowu ta sama zasada. Nie chodzi tylko o to, że to jest największy święty, że ma jako człowiek największą, najmocniejszą, najintensywniejszą, zażyłą miłość do Pana Boga, największą przyjaźń, największą łaskę stworzoną w duszy, ale znowu stoi za nim osoba boska. I wobec tego to wszystko, co posiada, to wszystko, co składa w ofierze, również od strony samej tej ofiary, ma wartość dokładnie, ściśle rzecz biorąc, nieskończoną. Jeśli teraz myślimy o krwi Chrystusa, ona jest tym najbardziej czytelnym, oczywistym znakiem Jego ofiary, to pewnie słyszeliśmy nie jeden raz, że jedna kropla tej krwi ma taką wartość, że mogłaby zbawić milion światów. I to nie są jakieś przenośne wyrażenia, ale rzeczywiście nie tylko milion światów. Jedna kropla krwi, dokładnie rzecz biorąc, materialnie jedna kropla krwi ma również nieskończoną wartość. I również od tej strony ofiara Chrystusa jest właśnie nieskończona.
I tak naprawdę nie ma możliwości, nawet dla wszechmogącego Boga, aby kapłaństwo i ofiara Chrystusa były czymś większym i doskonalszym. Nawet dla wszechmogącego Boga nie ma już możliwości, żeby to zjednoczenie z Bogiem człowieka, stworzenia z Bogiem było silniejsze, żeby większa, czcigodniejsza była ofiara. Również to zjednoczenie z ludźmi jest już takie największe. Chociaż pod pewnym względem, ze względu na pewne szczegóły, to śmierć Chrystusa mogłaby być nieco bardziej brutalna, ale w sensie samej istoty tego, co jest najważniejsze, już nie ma większej, nie ma takiej możliwości. I to jest prawdziwa wartość krwi Chrystusa. Jest ona naprawdę niewypowiedziana. Ale jest niewypowiedziana nie tylko jakby sama w sobie, jest też i dla nas czymś po prostu niebywale ważnym, bo przecież wszystko to, co my mamy na poziomie duchowym, sakramenty święte, msza święta, ale też i Kościół jako taki, który przecież jakby wypłynął z boku Chrystusa razem z krwią i wodą. Kościół święty, to, że możemy mieć nadzieję na życie wieczne, że możemy do Boga mówić Ojcze, to wszystko przecież to jakby wynika z wartości, z ceny Jego krwi. To wszystko jest już jakby w niej zawarte. Ale to oczywiście za mało, żeby to było obiektywnie prawdą. Ale musimy to oczywiście w naszym konkretnym życiu, musimy cenę tej krwi znać. To znaczy my musimy ją cenić. A co to znaczy cenić? To znaczy musimy żyć duchem kapłaństwa Chrystusowego, bo ofiara i ofiarnik są ze sobą powiązani. Oczywiście ogromna większość ludzi nie ma święceń kapłańskich, ale wszyscy katolicy powinni i nawet mają taki obowiązek żyć duchem kapłaństwa Chrystusowego. Co to znaczy? Tak jak te trzy elementy, które świadczą o wielkości Jego kapłaństwa. Zjednoczenie z Bogiem, zjednoczenie z ludźmi i sama wartość ofiary. Tak i w naszym życiu. Zjednoczenie z Bogiem przez łaskę uświęcającą. Zjednoczenie z ludźmi przez miłość bliźniego. I trzecie, duch ascezy, duch ofiary. Ten praktyczny sposób kochania Pana Boga, umiejętność ofiarowania się dla Niego. To jest jedyny sposób, aby rzeczywiście krew Chrystusa miała w naszym życiu prawdziwą wartość. I dzięki temu będą się spełniały te słowa, które mogliśmy usłyszeć z listu do Hebrajczyków. Krew Chrystusa oczyści sumienie nasze od uczynków martwych, abyśmy służyli Bogu żyjącemu. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.